Witam serdecznie. Chciałbym nagrać sobie taki odcinek, że będę co drugi dzień trenował e, siłę na klatkę. Oczywiście tam inne treningi też będę miał, ale ich już mi się nie będzie chciało nagrywać. No i zobaczymy, jak wracam po tej kontuzji ręki, gdzie się wywaliłem na monocyklu, czy ta siła pójdzie i może uda mi się jeszcze pobić rekord na klatkę. Na razie jest bardzo kiepsko, bo przed tą kontuzją machałem sto dziesięć kilogramów, tam były serie, a teraz macham dziewięćdziesiąt, ale będziemy widzieć, jak to stopniowo wraca w górę. Mam nadzieję, sam to chcę zaobserwować. Tak więc dzisiaj pierwszy dzień. I dzisiaj mamy czwartego czerwca. Tu plan jest taki, minutowa przerwa i czaskam cały czas, ile serii zdołam zrobić i ile tego będzie. Jak miałem kiedyś sto dziesięć kilo, to chyba rekord miałem trzydzieści dwa razy to powtórzyłem, ale wiadomo, tam były serie pięć, przerwa, cztery, trzy, dwa, dwa i umor. Ja już jestem po rozgrzewce.
Creatures lying here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lying here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lying here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lying here, looking through the window. Monster, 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 mon, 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 monster. How should I feel? Monster, how should I feel? Creatures lying here, looking through, through, through. Monster, how should I feel? Creatures lying here, looking through the window.
How should I feel? Creatures lie here, looking through the
O i tak skończymy, jak męczę dwójkę, to już koniec.
Stąd zgodnie z prawem. Tylko wtedy będę.
Witam serdecznie, minęły dwa dni, wczoraj robiłem plecy, górne i dolne partie, a dwa dni temu klatkę. I dzisiaj znowu powtórzę klatkę, powiem szczerze, że nie czuję się w pełni sił, ale zrobimy i zobaczymy, czy będzie więcej czy mniej powtórzeń. Ja sobie to później policzę, a wy to będziecie widzieli na filmie. Jeśli zrobię mniej niż musiałem, czyli potrzebuję więcej regeneracji, żeby iść do przodu. Tak więc let's go. No to przypominamy zasady gry, dalej tam jest dziewięćdziesiąt kilo, minutowa przerwa i aż będę męczył już dwa razy, to przerywam. Let's go. No i druga seria, ale co mnie najbardziej cieszy, że ręka już jest coraz bardziej sprawna i te dziewięćdziesiąt kilo już mnie tak nie boli. I Artur, jak będziesz chciał, to jestem gotowy, jestem zawsze w jakiejś tam formie, to możemy sparring śmiało zrobić. Trzymajcie się, chłopy.
Tuesday, got your girl in the cut shake Tuesday, club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday, club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday, club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday, club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday, club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday, club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday, club going hard on Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday, club going hard. Got the club going hard.
Always working O T, all the time that I down. Things is crazy back home. It kills me that you're not around. I think we're getting To see from the party on the weekend. Upstairs, I got sales in the outfield, bottle on sipping shit that you do. So I got.
Sam jestem ciekawy. No i witam serdecznie. Dzisiaj trzeci dzień. Wczoraj nie było żadnego treningu fizycznego, takiego mocnego i czuję się zregenerowany. Ciekawe, ile tych włókien mięśniowych zostało nadbudowanych w klatce i czy te wyniki będą lepsze. Z, przy czwartym, piątym dniu chcę sobie dać już sto kilo i za niedługo znowu będę machał tymi stu dziesięcioma i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Tak więc rozgrzewkę sobie zrobię, pompki i zaczynamy jazdę. Minutę przerwy i dźwigamy aż do dwóch, już będę ledwo to znowu wyciskał. Ogólnie lato już w pełni, jak widzicie jestem mocno spalony, byłem <laughs> teraz nagrywać turniej piłki plażowej w Rudzińcu, no i mnie spaliło. Tak więc jedziemy. Pierwsza seria. Pompki zrobione, rozgrzany jestem. Kontuzji nie będzie.
Last night, night, I got a little bit wasted, yeah, yeah. And I can drink it through, do, do, got a hangover, oh, and I can go, I go, drink it through, do, do, got a hangover, oh, and I can go. I got a hangover, oh, I've been drinking too much, sure. I got a hangover, oh, I got a pour me some more. I got a hangover, oh, I've been drinking too much, sure. I got a hangover,
Koniec, ale nie było tak źle. Ciekawe, ile to wyszło razem.
I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure.